Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie dziesięć saszetek z pierwszej kolekcji Łączy Nas Piłka. Będziemy szukać kart z Robertem Lewandowskim. No i tutaj, moi kochani, ja sobie tak myślę, że wpadnie co najmniej pięć kart z Robertem Lewandowskim w tych dziesięciu saszetkach. Wy również przed obejrzeniem tego odcinka napiszcie w komentarzu, ile uważacie, że wpadnie kart. No i zobaczymy, czy uda się komuś z Was trafić odpowiednią liczbę. Także zaczynamy, moi kochani. W każdej mamy po pięć kart. Jest jedna karta premium. No i co? Zaczynamy. I w pierwszej saszetce wpada nam Paweł Wszołek. Następnie Łukasz Fabiański. I to jest właśnie ta karta ekskluzywna, karta premium z Pawłem Wszołkiem. Następnie Kamil Grosicki i Piotr Zieliński, czyli nie było tutaj Roberta Lewandowskiego. Saszetka numer dwa. Łukasz Piszczek, Sławomir Peszko, Wojciech Szczęsny na karcie premium, Arek Milik i Robert Lewandowski, czyli jest pierwsza karta z Robertem numer sześć. Więc jest już coraz mniej tych kart do trafienia. Jeszcze tylko cztery. Saszetka numer trzy. Krzysztof Mączyński, Michał Pazdan, Sławek Peszko na karcie premium. Następnie Kamil Glik i Łukasz Piszczek. Grzegorz Krychowiak, Michał Pazdan i jest Robert Lewandowski na karcie premium, czyli karta numer dwa. Maciej Rybus i Sławek Peszko. Wojciech Szczęsny, Grzesiu Krychowiak na karcie premium, Kuba Błaszczykowski, Paweł Wszołek i jeszcze raz Kuba Błaszczykowski.
No, zostało połowę saszetek, a Robert na razie dwa razy wpadł, więc teraz muszą co najmniej trzy karty w tych pozostałych saszetkach wpaść. Kamil Glik, Piotr Zieliński i ponownie Grzesiu Krychowiak na karcie premium. Kamil Grosicki i jeszcze raz Kamil Grosicki. Kamil Grosicki, Wojciech Szczęsny, Krzysztof Mączyński na karcie premium. Znowu Kamil Grosicki i Arek Milik. No niektórzy zawodnicy już tutaj spokojnie pięć razy wpadli, ale nie Robert. Zobaczymy. Trzy saszetki zostały. Grzesiu Krychowiak, Łukasz Teodorczyk, Łukasz Piszczek na karcie premium. Jeszcze raz Piszczu i Maciej Rybus. No ciężka sprawa z tym Robertem teraz. Arek Milik, Artur Jędrzejczyk, Kamil Grosicki, Piotr Zieliński na karcie premium i jeszcze raz Kamil Grosicki. No Grosik to chyba tutaj z osiem razy już wpadł. Za chwilkę to sprawdzimy, który z zawodników najczęściej wpadał. Michał Pazdan, Łukasz Teodorczyk, Kamil Glik na karcie premium. Znowu Grosik i Grzesiu Krychowiak. No czyli nie ma pięciu kart z Robertem, są tylko dwie. A my teraz poszukamy sobie Grosika, bo on nam tutaj wpadał najczęściej. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem kart z Grosikiem. Krycha też tutaj kilka razy wpadał. Mamy tutaj dwa razy Krychy. Trzy, cztery, pięć, no pięć razy. Pozostali myślę po trzy cztery razy też powpadali, więc no najwięcej Grosik tutaj zrobił nam Się praktycznie cały jego chyba obraz. Które numerki? osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt dziewięć, czyli te się dwie powtórzyły. No ale bardzo, bardzo dużo kart z grosikiem wpadło. Także dajcie znać, moi kochani, co myślicie odnośnie tej kolekcji, jak Wam się podobają karty. No i oczywiście ciekawe, czy udało Wam się trafić liczbę kart z Robertem Lewandowskim. Z mojej strony to wszystko na dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!